Jestem Piaski trzydzieści siedem, Hokka-hey sie widzialo, Janusz Pijanka, wyspałem się. <clears throat> Trochę się przeziębiłem. Długo siedziałem, z policjantami rozmawiałem, z wojskowymi. I tak dzisiaj spałem, zobaczcie, tutaj spałem, proszę. Hokka-hey sie widzialo. W ubraniu spałem. Wśród, wśród, proszę Państwa, wśród uchodźców jestem tutaj. <clears throat> Nie wiem, która jest godzina nawet. Internet mi nie działa. Hokka-hey. Jestem w Polsce, koło Korczowej. Także pozdrawiam Was. Wracam powoli do, do domu. Do kamiennego wigwamu. Mm.